Hej, siemaneczko ludziska, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, ja witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, słuchajcie, oczywiście z Brawl Stars. Mamy w tym momencie, słuchajcie, nowy update'ik, w którym pojawił się Tick, słuchajcie, w którym po prostu weszły nowe punkty i wszystkie nowości, dosłownie minutę temu, jedną minutę temu był, słuchajcie, update'ik, także proszę was o zostawienie łapeczki w górę pod tym materiałem, słuchajcie, ponieważ trzeba dobić tysiąc pięćset łapeczek w górę i ludziska, przedstawiam wam nowy update'ik, który już w tym momencie wszedł, ja już oczywiście wam wszędzie wcześniej wytłumaczyłem, o co chodzi, no ale dobra, przedstawiamy gwiezdne punkty. Nowość w Brawl Stars, gwiezdne punkty. Możesz zdobywać gwiezdne punkty, gdy zadymiarze zdo-, e, zdobędzie przynajmniej pięćset pucharków. Na koniec sezonu nadwyżka powyżej pięciuset pucharków zostanie zamieniona na gwiezdne punkty. Można je także zdobywać poprzez awansowanie zadymiarza na wyższy poziom. Masz już trzy tysiące siedemset gwiezdnych punktów za awans na poprzednich zadymiarzy. Zajebiście! Odbieramy. Ale poszło, stary, ale wystrzeliło, ale wystrzeliło. Dobra, słuchajcie, ja już mam trzy tysiące siedemset, zajebiście. I uwaga, ja pizgam, słuchajcie, co nam tu doszło? Ej, ale to się zajebiście zmieniło. Eee, Ale to zajebiście wygląda, słuchajcie, fajnie, fajnie, według mnie, słuchajcie, wygląda to dużo lepiej. Dzisiaj, słuchajcie, zakupię też ofertę z poziomu pięćdziesiątego, aby uczcić, słuchajcie, z wami to. No i słuchajcie, tutaj Gwiezdna Moc Berserkers. Gwiezdna Moc będzie znaleźć w skrzynkach zadymiarza. Okej, spoko. Dobra, czyli to jest jedna rzecz, okej. Teraz tak, ludziska, zadymiarze. Nowy zadymiarz nam się pojawił, Tick. Mamy, słuchajcie, nowego zadymiarza, którym oczywiście, słuchajcie, za chwilę sobie zagramy, stestujemy nowego, słuchajcie, zadymiarza. Zajebiście, że jest już to dostępne, ale najpierw, słuchajcie, ja sobie e, na szybciora kupię, słuchajcie, pakiet poziomu pięćdziesiątego. Kupujemy jednym kliknięciem, słuchajcie, ponieważ teraz e, polujemy na Tika, słuchajcie. Tick będzie nam maksakrycznie potrzebny. Dobra, zapłacono. I pyk, sto klejnotów, słuchajcie, na strzała, dwa tysiące monet. I słuchajcie, oby tu był Tick, dajcie Tika, dajcie Tika. No, dwieście siedem monet. E, Kolcik, Dynamike, dajcie Tika. Bibi, zajebiście, Bibi też potrzebuje. Piper, Rico i... Niestety, Tika nie ma w pierwszej skrzynce, ale mamy jeszcze, słuchajcie, drugiego megaboxa, którego też otwieramy. trzysta dwadzieścia trzy monety. Dobra. Dajcie Tika, dajcie Tika, dajcie Tika! Niestety, ale jest Bibi, dobra, no trudno. Słuchajcie, skrzynka nam tutaj troszeczkę po, pożałowała. Ja oczywiście, słuchajcie, kupuję teraz w tym momencie na Tika, bo Tika, słuchajcie, będzie trzeba go ulepszyć. Dobra, i cyk, dwieście dwadzieścia mamy na Tiki. Dobra, na Tiku. E, Dynamike już jest e, zakupiony. E, no i tak, słuchajcie, Berserkers. No ja, słuchajcie, tutaj za e, dwa tysiące raczej tego nie zrobię. Są, słuchajcie, za gwiezdne przebrania można już kupować, słuchajcie, nowe, nowe skiny i tak dalej. Zajebiście, podoba mi się to e, za te starsy. Dobra, ulepszamy, słuchajcie, w tym momencie Tika.
Rzucimy go, słuchajcie, na poziom, no na ile tam wyjdzie, dobra, jest na, słuchajcie, poziomie piątym. No i zobaczymy, słuchajcie, jak naszym tikiem będzie teraz szło. Pyk, pyk, pyk e, i starcie, dobra. Może w sumie to nie będzie za dobra mapa na tika, e, ale dobra, zagrajmy, słuchajcie, tikiem, odpalamy się, odpalamy się, słuchajcie, i lecimy z temacikiem. Wszyscy już grają tikami, to, to, to było kurwa wiadome, nie? To było, słuchajcie, do przewidzenia, że wszyscy będą grali tikami. Dobra. Wow, okej, ale to strzela, ale to napiernicza, nie? Podoba mi się to. No niestety, słuchajcie, przez to, że e, po prostu bardzo dużo osób w tym momencie gra, będą też lagi, no, co nie jest jakoś super dziwne. Oj, laguje, laguje, strasznie. Strasznie słabiutko, słuchajcie. Ale bardzo dużo osób w tym momencie, słuchajcie, gra e, w tego, w tego Brawl Starsa. Dobra. Oj, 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 kochani, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, są leciutkie lagi, ale trzeba walczyć. Trzeba wa- o kurde, ktoś tu wbija. Ziomeczek jest już ulepszony trochę. A muszę uważać, bo oberwałem właśnie. Dobra, jeden tik nie żyje, słuchajcie. Pośród dziesięciu tików już jeden nie żyje. Siema! A! Ale, ale nas ładują. Dobra, ładujemy go, ładujemy! Dostał? Dostał chyba trochę. O! Teraz oberwie, teraz oberwie, teraz już musi oberwać. Dzida, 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 bo tu jest ten nakoksiony. Wow, ale już słuchajcie, gra normalnie działa chyba, czy nie? Jeszcze nie, jeszcze nie, dobra. Ale już jest git, już jest mniej więcej git. Dobra, oni tu poumierali, ja sobie jeszcze pozgarniam za nich. Siema, siema, dobra, siedem mam. Siema, siema, siedem gwiazdek. Pff, elo. Elo, elo, siedem. <gasps> Ale przyspieszenie, u, jak na fecie. Dobra, le... cyk, cyk. Dobra, koleś, słuchajcie, został zniszczony i czy uda mi się wygrać pierwszą walkę tickerów ever? Dobra, trzeba uważać, trzeba uważać, aczkolwiek jestem na prowadzeniu. Pięknie! Esa, wariaciki, słuchajcie, tak się wygrywa pierwszą tickerowską walkę. Siema, gościu, dziesięć tików, słuchajcie, i każdy rozjechany przeze mnie, pięknie. Słuchajcie, e, ja myślę, że teraz nie ma za bardzo sensu grać kolejnej waleczki e, tikiem, ponieważ e, no, lagi będą, słuchajcie, straszne, ale gwarantuję, słuchajcie, że odpalimy sobie jakiegoś Live'ixona jutro. O, mam pomysł, słuchajcie, jutro o godzinie dziewiątej rano, słuchajcie, widzimy się na Facebooku i lecimy z tikiem. Będziemy go, słuchajcie, nim klepać, wbijemy nim trzysta pucharków, także do zobaczyska. Jutro, słuchajcie, widzimy się o godzinie dziewiątej lub dziesiątej rano na moim Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, życzę wszystkim miłego dnia, wbijajcie tikiem levely i widzimy się jutro. Do zobaczyska, siemano!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.